Nam się wiza, bo tu jest na miesiąc. To na miesiąc macie od razu. A później trzeba przedłużać. No jesteśmy w biurze, staramy się o wizę. Kolega przy Immigration Office. My już po. Czekając na paszport. No i już mamy wizę, a nawet nie zapłaciliśmy kary za jeden dzień spóźnienia, bośmy wizę mieli do wczoraj. Ogólnie tutaj no, służby, zwłaszcza policja tajska, związana z taką raczej ostrą. Jak to się stało, już nie zapłacili? Otóż akurat podjechaliśmy pod Immigration Office, <clears throat> była przerwa. I zostawiłem Kinię, mówię, a to jeszcze 20 minut gdzieś sobie tam pojadę. Jak to ja mi się zeszło. Wracam, kolejka stoi, Kini nie ma, pukam tam, bo oni wpuszczali po kilka osób, jest Kinia w środku, wściekła jak osa, po prostu taka wkurwiona, bo oni coś się jej pytali. Ona nie rozumiała, wkurwiła się, rozpłakała się z tej złości, stoi taka wściekła, a ci policjanci tak pod ścianą. <laughs> Później podchodzimy, ja już tam wszystko wytłumaczyłem i oni, oj, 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 to wczoraj była wiza, ale okej, okej, dobra, idźcie już, okej. Także wkurwioną, wściekłą i zapłakaną babę na wszystkie służby świata. Zastanawiam się, czy nie wysłać na Ukrainie, ale czy aż tak nienawidzimy Putina?